Hej, siemanko widzowie, z tej strony Kondziuwa i witam was po naprawdę długiej przerwie na moim kanale. A więc tak jak obiecałem, wróciłem do nagrywania dla was filmów, dla was także dla siebie, bo tak jak mówiłem, mi to też sprawia przyjemność. Zastanawiacie się pewnie, gdzie jestem, jestem na moim nowym świecie Survival, ale więcej informacji już jutro o godzinie 18 na pierwszym filmie właśnie z tego save'a. Dzisiaj kilka spraw organizacyjnych, moi drodzy. Chciałem was bardzo serdecznie powitać, potwierdzić, tak, oficjalnie wracam do nagrywania. Filmy oczywiście będą się pojawiały tam w jakimś ustalonym porządku, który sobie jeszcze omówimy. Myślę, że dzisiaj tylko chciałem was po prostu poinformować, że jestem, że wróciłem, że będę te filmy nagrywał. Jeśli chodzi o tematykę, pozostaje oczywiście Minecraft, czyli to, co chyba potrafię najlepiej. Będą Bedwarsy, będzie Survival, może nawet pojawi się Hardcore. Więcej info na społeczności jeszcze dzisiaj wieczorem. I możesz także pisać w komentarzach, jakie wy macie pomysły na film, bo jeśli wam taka tematyka się znudziła, bądź macie w planach coś nowego, coś lepszego, co ewentualnie mógłbym nagrać, to ja jestem otwarty na wszelkiego rodzaju propozycje. Póki co to tyle. Jutro pamiętajcie o tym filmie, polecajcie ten film znajomym, którzy kiedyś ten film oglądali, bo chcemy ten kanał rozwijać, a robicie to i ja w pewnym sensie, i wy, bo wy tworzycie społeczność, która mnie ogląda. Dlatego bardzo serdecznie dziękuję i do zobaczenia jutro. Na razie.